Dom lalek. Lily, mała dziewczynka z Shire, spędzała dni na zabawie, a jej jedynym zmartwieniem było to, czy jej mama pozwoli jej zjeść drugi obiad. Jej zabawki, proste i drewniane, były dla niej całym światem. Jednak pewnego dnia w czasie festynu nieznajoma kobieta o łagodnym uśmiechu i oczach pełnych mądrości dała jej lalkę, która była tak pięknie i starannie wykonana, że wydawała się być żywa. Miała szmaragdowe oczy, jedwabne włosy i sukienkę z delikatnej, lśniącej tkaniny. Była to najpiękniejsza lalka, jaką Lily kiedykolwiek widziała. Wkrótce po otrzymaniu lalki Lily zaczęła zauważać, że lalka porusza się, gdy nikt nie patrzy. Lalkę, która leżała na łóżku, znajdowała później na stole, a jej oczy, które były otwarte, były teraz zamknięte. Co gorsza, w nocy słyszała szept, który był tak cichy, że wydawał się być tylko w jej głowie. Ale szept był prawdziwy, a jego słowa były jak echa, które wzywały ją do czegoś, czego nie rozumiała. Lily, zaniepokojona, ale pełna ciekawości, postanowiła odkryć tajemnicę lalki. Przyjrzała się jej i zauważyła, że na jej plecach znajduje się maleńki, ukryty kluczyk. Wzięła maleńki kluczyk, który był częścią jej wisiorka, i włożyła go w klucz. W tej samej chwili plecy lalki otworzyły się, a w środku Lily znalazła maleńką świecącą mapę, która była tak mała, że ledwo mieściła się w jej ręce. Mapa przedstawiała Shire, ale miała na sobie znaki, których nigdy nie widziała. Szept lalki stał się teraz głośniejszy, a jej słowa były jasne. Opowiadała jej o starym, zapomnianym złu, które budziło się w sercu Shire. Opowiadała jej o tym, jak ona sama, lalka, została stworzona przez elfy, aby chronić Shire. Zrozumiała, że lalka nie jest tylko zabawką, ale jest strażniczką, a jej zadaniem było odnalezienie źródła zła, zanim zniszczy ono Shire. Lily, zszokowana, ale pełna determinacji, wiedziała, że to nie jest tylko gra. Z mapą w ręku Lily wyruszyła na przygodę, a jej serce biło w rytmie bębnów. Wiedziała, że jest tylko małą dziewczynką, ale miała coś, czego nikt inny nie miał. Lalkę, która była strażniczką. Zrozumiała, że jej przeznaczenie jest w jej rękach, a jej misją jest ratowanie Shire. A lalka, która kiedyś była tylko zabawką, teraz stała się jej przewodnikiem, jej opiekunem i jej największym skarbem.